Mecz o być albo nie być dla obydwu ekip. Brazylijczycy teraz bardzo groźna akcja. Neymar, Gabriel Jesus, ale niesamowicie broni po raz drugi Marek Rodak. I dobrze, bardzo dobrze Milan Skriniar. Duda, Lobotka, Słowacy idą z kontrą. Mak! Broni to Ederson. Rzut rożny dla Słowaków w 10. minucie. Andrzej Duda. I piłka poza polem karnym Brazylijczyków, ale teraz rzut wolny blisko pola karnego. Duda! Strzał w trybuny. Ederson rozpocznie. 58. minuta. Vinicius Junior broni Rodak. Doskonale prezentuje się dzisiaj słowacki bramkarz Neymar. Duda, szansa na kontrę, Lobotka. Eder Militao, Fabinho i Vinicius Junior znowu broni Rodak. Ale ten strzał nie był zbyt groźny. Od wyrzutu z autu teraz Brazylijczycy na własnej połowie. Danilo z żółtą kartką już. Casemiro również, Paulinho, Neymar, Artur Cabral wycofał do Casemiro. Neymar, Danilo, Paulinho blisko pola karnego Słowaków. Neymar! 80. minuta, otwarcie wyniku. Wreszcie Brazylia prowadzi 1-0. Paulinho, Neymar, Brazylijczycy idą teraz w 93 minucie z kolejną akcją. Artur Cabral niemal do linii końcowej. Fernandinho i Neymar po raz drugi, 93 minuta. Brazylia może odetchnąć z ulgą. Ma już zdobyte 3 punkty. Zwycięstwo 2-0 nad Słowacją na pewno daje nadzieję na wyjście z grupy. Świetna postawa Neymara, dwie bramki, a bardzo dobrze spisał się Ederson, który był w stanie obronić strzały Słowaków. Aż 5 żółtych kartek dla ekipy Canarinhos. No, ten mecz kosztował ich sporo nerwów. W przypadku Słowaków najlepszym zawodnikiem był Marek Rodak, a więc bramkarz. Również dobra ocena 7-0 dla Stanisława Lobotki. Nieporywający mecz, aczkolwiek dla Brazylijczyków bardzo cenny. Na dziś tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne spotkania.